Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek.
No tak, macie rację. To o mnie chodzi.
I am the clown, Prince of Crime. And we've had a hell of a time.
Cześć! Witam was w zdaniu Szymona G, w którym mówię to, co chcę. No i może bardzo dobrze. Dzisiaj będziemy rozmawiać o filmie Joker, który widziałem bardzo niedawno. Zwlekałem z tą recenzją, bo chciałem się nad tym filmem mocno namyślić. I to nie dlatego, że jakoś nie umiałem go zinterpretować czy coś. Po prostu moja opinia jest kontrowersyjna. No ale co? Zaczynajmy. Słów kilka o scenariuszu filmu Joker. Scenariusz filmu Joker pokazuje nam losy człowieka nazywającego się Arthur Fleck. Jest to przeciętny facet, który pracuje jako clown, taki do wynajęcia w firmie dla klaunów. Ma matkę, z którą sobie mieszka w jakimś takim kiepskim mieszkaniu. Ogólnie ledwo wiąże koniec z końcem. Chce być stand-upowym komediantem, no ale oczywiście mu nie idzie. No i powoli, krok po kroku jakby jego życie zbacza z tych torów, które sobie wyznaczył, tak? Wyraźnie ma jakiś problem ze sobą, bierze masę pigułek, ma jakieś takie straszne napady kaszlu, które wręcz powodują już u niego ból. Tak bardzo, tak bardzo się śmieje, przepraszam, kaszlu, nie śmiechu oczywiście. I z czasem też zaczyna mu coraz bardziej odbijać, tak? Im dalej w las, tym coraz mroczniejsze robią się jego problemy, staje się coraz bardziej brutalnym człowiekiem, aż w końcu się łamie, tak? No ale to już właściwie wiecie z trailerów, tak? Wiecie mniej więcej, co się dzieje. Wydaje mi się, że scenariusz jest dobrze rozpisany. Wszystkie trzy akty mają jakby fajną strukturę. Nie czuję, żeby film się dłużył. 2 godziny to jest idealny czas trwania takiego <laughs> filmu, moim zdaniem. Nie jest to ani za długo, ani za krótko. Uważam, że to jest dokładnie, perfekcyjnie dobrany czas dla takiego obrazu. Trzeba tylko uważać, bo jest to dramat psychologiczny. To nie jest w żadnym wypadku film superbohaterski. To jest dramat psychologiczny, bardzo konkretny. To miało być hołd dla bardziej kina Martina Scorsese, typu trochę wczesnego, no, Taksówkarz, tak, Król komedii, tego typu produkcje, bardziej niż jakby fajne kino mainstreamowe. Jest to na pewno scenariusz poruszający ważny temat, jakim są osoby chore psychicznie w naszym społeczeństwie, którym jest na pewno ciężko i wydaje mi się, że film bardzo wyraźnie zaznacza jakby tę linię, którą idzie, żeby pokazać nam, co się może stać, kiedy tacy ludzie jakby nie są, nie pilnuje się ich, nie są akceptowani, nie są pokazywani i tak dalej.
Joaquin Phoenix. Jak mu poszło? Jakim jest Jokerem? Uważam, że aktorsko rola, w którą się wcielił, jest świetna. Bardzo emocjonalnie zagrana, bardzo mocno. Wszystkie akcenty wybrzmiewają dobrze, nigdy nie czułem, że coś tam jest nie tak. Są role, w których widać, że no, tu coś nie pokło, o, tu take był taki sobie, tu nie było czasu. Nie, tu nie ma. Tu wszystko jest perfekcyjne. Perfekcyjnie wygrane. W sensie każda drobna emocja, każda struna, w którą uderza aktor, jest po prostu świetnie, świetnie nakreślona. Potrafi zagrać i te żałosne momenty, i te wściekłe momenty, i te momenty jego jakby wyzwolenia, i te momenty zamknięcia się w sobie. Uważam, że zrobił fenomenalną robotę, jeżeli chodzi o fizyczne przygotowanie się do roli. No niesamowicie schudł przede wszystkim Joaquin Phoenix. Nie jestem w stanie za dużo powiedzieć o pobocznej obsadzie, bo oni tam właściwie są jak dekoracje dla Joaquina Phoenixa, który po prostu tam no, rządzi tym filmem. Nadaje mu tempo i cała ta akcja galopuje niesamowicie. Jest naprawdę pięknie. Jest naprawdę pięknie w tym filmie oglądać, jak pracuje taki wybitny fachowiec. Uważam, że nominacja do Oscara na pewno się należy za kreację Artura Flecka, bo jest przejmująca dla widza i uważam, że jest naprawdę niesamowita. Uważam, że można spokojnie porównywać ten film o wiele bardziej do Pięknego Umysłu niż do Mrocznego Rycerza. Bo jak rola też taka bardzo, bardzo przejmująca i historia o człowieku, który zmaga się z własnymi demonami, tak?
Porozmawiajmy o bardziej technicznej stronie filmu, czyli operatorska strona, reżyserska, scenografia, charakteryzacja itd. Uważam, że w aspektach tego typu ten film sprawdził się naprawdę dobrze. Przede wszystkim operatorska strona jest niesamowita. Wszystkie kadry są dobrane bardzo ładnie, są dość ciekawe ujęcia. Dużo jest zbliżeń na twarze bohaterów, dużo jest takich planów średnich, gdzie trzeba na sobie utrzymać wzrok kamery, ale na szczęście większość postaci jest na tyle charyzmatyczna, że daje sobie z tym radę. Muszę przyznać, że Joaquin Phoenix w tym momencie wypada bardzo dobrze, bo mimo że gra dość specyficznego bohatera, który jakby w społeczeństwie jest bardzo nieakceptowany, to jednak widać, że potrafił utrzymać na sobie wzrok kamery, co jest bardzo, bardzo, bardzo przydatne, bo jakby ciągnie ten film w tym wszystkim. Co do reżyserii, która wydaje mi się tutaj trochę ciężko poprowadzona, taką ciężką ręką po prostu, bo być może reżyser, jako że reżyserował mainstreamowy film, który tak naprawdę jest bardziej dramatem psychologicznym, aniżeli kinem superbohaterskim, bał się, że widz nie załapie wielu motywów, więc je bardzo Przeliterowuje dla nas. Jest na przykład taki moment, w którym jeden z tekstów jest pogrubiony, jeden tekst jest pisany bardzo dużymi literami, żeby widz zauważył. To są takie detale, które po prostu wyrywają mnie z filmu, bo widzę, że reżyser w tym momencie mówi: patrz, widzu, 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 zobacz, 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 to jest to, co chciałem powiedzieć. Wydaje mi się, że to było troszeczkę niepotrzebne, jeżeli byśmy mieli większy szacunek dla publiczności, ale też rozumiem, że jakby widz kina superbohaterskiego niekoniecznie będzie w stanie wyłapać drobne niuanse w tym wszystkim. Chciałem powiedzieć też o make-upie, bo tutaj jest bardzo specyficzny wizerunek Jokera i mimo że mnie on nie odpowiada specjalnie, to jednak rozumiem zamysł i uważam, że nie jest to najgorsza możliwa robota. Tak samo jeżeli chodzi o strój, który znowuż mnie się nie podoba specjalnie, ale jest całkiem ładnie wykonany. Większość kostiumów zresztą w tym filmie jest bardzo fajnie zrobiona i jakby oddaje postaci, które je noszą. Co do scenografii, też jest wykonana bardzo fajnie. Wszystkie te uliczki, to mieszkanie Artura Flecka, studio telewizyjne, wszystko wygląda bardzo autentycznie i bardzo realistycznie. I wydaje mi się, że takie było zamierzenie i efekt został w 100% osiągnięty. Jeżeli chodzi o efekty specjalne, takie jak przemoc, krew i tak dalej, bo jest tego trochę w tym filmie, ja uważam, że jest to bardzo ładnie wykonane. Jakby no, ktoś o słabych nerwach może powiedzieć fuj czy coś, ale nie jest to nic, czego nie widzieliście już wcześniej w filmach. Błagam was, jesteśmy w erze post-piły, nic już was w gore raczej nie zaskoczy. Tutaj po prostu przemoc jest potraktowana poważnie i wydaje mi się, że dlatego wielu ludzi jest przerażonych jej ilością i jakby intensywnością wrażeń z przemocy, która w tym filmie występuje, ale tak naprawdę nie jest to nic wyjątkowo obrzydliwego tak naprawdę. Po prostu realistyczne rany postrzałowe czy realistyczne rozcięcia. To nie jest tutaj jakieś mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o dziwne pokazywanie przemocy. Także możecie być spokojni, jeżeli widzieliście jakikolwiek film z krwią, tak? Strona montażowa tego filmu, to jest ostatnia rzecz, o której będę mówił, jest okej. Nie widziałem żadnych jakichś specyficznych technik w montażu. Dobrze zmontowany film, ma odpowiednie tempo, jakby nie dłuży się, co jest bardzo ważne, czyli wycięto część scen z trailera, z tego co pamiętam, bo wielu scen nie widziałem, które w trailerze były pokazywane, więc prawdopodobnie zostały wycięte na stole montażowym. Bardzo dobrze, bo film przynajmniej nie ma problemów z tym, że jest jakaś dziwna scena, która nie do końca pasuje. Wszystko ze sobą się jakby klei w tym filmie.
Rozpływałem się nad reżyserią, nad kadrami w tym pięknym filmie. Jaka będzie ocena na koniec? No otóż ja bym dał 8 na 10. Uważam, że to jest bardzo zasłużona ocena za piękne zdjęcia, za piękną kreację Joaquina Phoenixa. Problemem dla mnie są pewne dziwne takie skoki w logice filmu.
Nie chcę zdradzać, bo musiałbym wejść w spoilery, ale są pewne sceny, które po prostu trochę nie wiem, o co chodzi, nie wiem, po co są. W sensie chodzi mi o jakby jak to działa, bo ten film ma być niby realistyczny, ale niektóre sceny po prostu są takie trochę z magic realism i nie wiem, trochę mnie to nie pasuje do tego filmu, ale to jest spokojnie coś, co można odpuścić. 8 na 10 ja bym dał i uważam, że to jest świetna ocena. Polecam każdemu, kto widział Mrocznego Rycerza, chce sobie zobaczyć innego Jokera. Polecam każdemu takiemu fanowi Batmana, który wie, kto to Joker, od czasu do czasu idzie, i polecam ludziom, którzy lubią dobre kino. To jest dobre kino. To jest dobre kino. To nie jest jakiś taki superbohaterski film, o którym zapomnicie jutro. To nie jest film o superbohaterach, to jest dramat. To jest poważny dramat. To jest coś, co by nakręcił właśnie Martin Scorsese w swoich młodych latach. A nie jakiś tam superbohaterowie. Nie, nie, nie. Polecam z całego serca dla tych ludzi. Szymon, skąd ten Marek Grechuta na początku? No bo mnie się ten film nie podoba. Znaczy nie podoba. Ja go nie lubię. Kiedyś nie rozumiałem kazusu Stephena Kinga. Mówię o sytuacji, w której on widział Lśnienie Stanleya Kubricka i uznał, że film jest okropny. Że w ogóle niedobra adaptacja. Nie lubi go. Nie potrafiłem tego zrozumieć. Mówię, jak można nie lubić Lśnienia Stanleya Kubricka? No genialny filmowiec, tak? Przełomowe efekty wizualne. Steadicam. Cudo. Jack Nicholson. Błagam. Jest genialna rola w ogóle. Kiedy pierwszy raz widziałem to pisanie, to jak ona czyta te napisy na maszynie. All the work and no play make a Jack a dull boy. Miałem ciarnie. Jest tak nakręcone w ogóle. Przerażające w ogóle. Że to pisał całe miesiące. No, ale mi się nie podobało. Całe życie mówiłem, się nie zna. <laughs> Frajer. No. No i trafiła kosa na kamień. Trafiłem na Jokera. Film, który jest świetnym filmem. I mam jeden problem, że jest to adaptacja <laughs> postaci Jokera. To jest mój jedyny problem z tym filmem. To jest mój największy, to jest wręcz filozoficzny problem dla mnie. Bo ten film, to wiecie, co to jest ten film? Ja wam powiem, dla mnie. To jest koń trojański. Ktoś miał scenariusz, okej? Ktoś miał scenariusz, wziął go sobie, tworzył, jakiś gość ze studia, przeczytał i powiedział, no dobry scenariusz, ale to jest jakiś dramat społeczny o jakimś frajerze, nie chcę. Reżyser wziął ten swój scenariusz, przepisał go, przyniósł i było napisane Joker. I wtedy fan ze studia powiedział, o, to jest dobre. Fani superbohaterskiego kina na to przyjdą, bo to jest Joker, a film będzie i tak okej, więc tak zrobimy.
No i tak też zrobili. Wszyscy są zachwyceni, krytycy są w ogóle wniebowzięci, nagrody się posypały. Co oglądam recenzję w internecie? Zachwyt. Musimy porozmawiać o Jokerze. Joker, niesamowity obraz. Ci wszyscy ludzie mają do tego pełne prawo. Wspieram ich w każdym calu. Uważam, że filmy superbohaterskie powinny wzmagać dyskusję. Powinniśmy rozmawiać o nich po wszystkim. Twórcy powinni wykorzystać tę możliwość, jaką im daje kino i jakby oderwanie się od naszej rzeczywistości do przekazywania jakichś życiowych porad, do takiego metaforycznego komentarza, do parafrazy czegoś. No. Tu tego nie dostaliśmy, tu dostaliśmy rzeczywistość. Tu dostaliśmy coś, co po zmianie tytułu na dziwny przypadek Artura Flecka nie straciłoby nic z uroku, a moim zdaniem wiele by zyskało, bo moglibyśmy wyrzucić kompletne bzdury, które po prostu ciągną ten film, bo drugą wadą dla mnie jest rzecz od Batmana. Bruce Wayne? Po co to tam jest w ogóle? Niepotrzebne w ogóle. Można by to wyciąć i nic by się właściwie nie stało. Większość tych scen... Miasto mogłoby być spokojnie Nowym Jorkiem, bo nie wygląda jak Gotham. Ja pamiętam, jak ludzie narzekali na Christophera Nolana. <laughs> Mówili, o, już Gotham, gdzie to jest Gotham? To jest Nowy Jork. <laughs> Bo mam nadzieję, że oni nie oglądają dzisiaj tego filmu, bo w ogóle się załamią ci ludzie. Ja pamiętam te wszystkie wojenki i te walki o to, że te filmy w ogóle nie jak komiks. Ci ludzie chyba dawno się już poddali. Ja poszedłem na Jokera z myślą, że nawet jeżeli to nie jest jakby, że to jest po prostu inna wersja, tak? Ja nie byłem pozytywnie nastawiony do tego filmu, bo ja widziałem zwiastuny i po zwiastunach już widziałem, że to jest hołd dla Martina Scorsese. Jakby, że to jest hołd dla... Że to nie jest hołd dla komiksów, które ja czytam. I stąd analogia do Stephena Kinga, bo on też nie szedł na film, żeby zobaczyć dobry film. On szedł, żeby zobaczyć adaptację postaci, które stworzył. No ja nie stworzyłem Jokera, niestety. Trzeba za to podziękować Jeremu Robinsonowi, że stworzył taki ikoniczny wizerunek. Tak? No i Bobowi Kane'owi na pewno w jakiejś części, nigdy się nie dowiem w jakiej. Ale trzeba, i Billowi Fingerowi, no ale trzeba oddać to, że no nie jest to film o Jokerze. To jest tak bardzo nie film o Jokerze. On stracił wiele cech, które dla mnie czyniły go ciekawym złoczyńcą. Po pierwsze stracił całą charyzmę. Joker zawsze miał dla mnie w sobie to, że wokół niego zawsze kręciła się masa osób. Był przerażający, ale chciałeś być w pobliżu. Chciałeś to zobaczyć, co on zrobi dzisiaj. Mówisz, to jest Joker. Z jednej strony chcesz sobie iść, a z drugiej strony myślisz, kurde. No nie? To nas fascynowało w Jokerze. Dlatego w Mrocznym Rycerzu on jest taki niesamowity, kiedy on wchodzi na tę salę i mówi, że my jesteśmy gwoździem imprezy. No nie można oderwać od niego oczu, bo Chodzi po tych gościach, łapie ludzi, no i ty chodź, no, tak? Joker nigdy nie wydawał mi się osobą społecznie niezręczną na zasadzie jakiegoś autyzmu czy czegoś takiego bycia jakby, że nie umiałby się zachować. Joker doskonale wie, jak ma się zachować, dlatego <laughs> zachowuje się kompletnie inaczej. To jest inna sprawa. Poza tym chyba najważniejsze. Bohater Joaquina Phoenixa ma ten problem dla mnie, że jest niekompetentny. Nie potrafi wykonywać wielu prostych czynności. Nie umie planować. Nie potrafi się dobrze wyłgać. No, jest niewygadany. To jest problem dla mnie. Bo Joker... Tam jest napisane, zobacz, tam chyba początek najsłynniejszego złoczyńcy, jakieś takie... A to nie jest początek najsłynniejszego złoczyńcy. Ten facet zostałby złapany przez kogokolwiek. Dla niego niepotrzebny jest Batman. Bohater Phoenixa jest złapany przez policję bez problemu, bo po prostu jest kiepski w tym, co robi. To jest moja smutna realizacja. To jest mój smutny wniosek. Na tym polega okropieństwo Jokera. Policja nie daje sobie rady. To jest tak niebezpieczny, straszny przestępca. A tutaj widzimy go... I tu nawet już nie chodzi o sympatię, bo ja uważam, że można zrobić sympatyczny origin story dla Jokera. No to nie jest problem. Naprawdę. Uważam, że to jest ciekawy eksperyment. Ale jeżeli tak bardzo odcinamy się od korzeni komiksu, to po co robimy film komiksowy? Wiecie, o co mi chodzi? Że jeżeli wstyd nam robić film o komiksowych superbohaterach, to może go po prostu nie róbmy, może zróbmy inny film. Josh Trank popełnił ten sam błąd z Fantastyczną Czwórką, tylko że wtedy ten film wyszedł po prostu jeszcze gorzej niż ten. Ten wyszedł wybitnie, bo miał świetny skrypt. Miał świetny skrypt i dobrego reżysera za sobą. I wybitnego aktora, żeby zagrać główną rolę. To jest jakby święta trójca, tak? Wyszła. Jeszcze operator, który w ogóle cuda obrobił. Podczas gdy Fantastyczna Czwórka po prostu była kiepska, była źle zrobiona, źle wymyślona. Nikt nie chciał przy tym tak chyba pracować, z tego co widziałem. Ten film wygląda okropnie po prostu. Podczas gdy Joker wygląda dobrze, tylko ma ten sam problem jakby. Wstydzi się swojego rodowodu, wstydzi się tych wszystkich rzeczy, które narosły wokół Jokera. Wstydzi się przerysowania, wstydzi się bycia jakby trochę zabawnym, także... Znaczy, jedni powiedzą, że no, ale ten talk show przecież jest bardzo śmieszny, czasem tam powiedzą jakiś dobry żart. Ale Joker nie opowiada żadnego dobrego żartu w tym filmie tak naprawdę. Coś takiego, że ja bym się zaśmiał na przykład. Podczas gdy większość inkarnacji potrafi jakby zrobić coś takiego, że właśnie tę charyzmę stracił. No. Tę charyzmę, która sprawia, że opowiada najokropniejsze rzeczy na świecie. A my go słuchamy i nawet może komuś się wyrwie jakiś oho, ho, ho, ho. Mimo że to jest okropne. Zachowujemy się wszyscy jak wtedy, jak Tobie Wiseau. <laughs> What a story, Mark. Prawda? Coś w tym jest. Dla mnie. Dla was nie musi, mówię. Ja ułożyłem to sobie, bo chciałem pokazać, że to nie jest tak, że ja Jokera znam z kreskówek, no. Ja czytałem Jokera, to jest mroczna postać, ale on zawsze ma w sobie takiego wolnomyśliciela, takiego jakiegoś ducha chaosu. I on nie jest niezręczny społecznie, bo on nie umie, czy bo jest chory. On po prostu nie chce. On nie podda się normom. On jest idealnym zaprzeczeniem Batmana właśnie, dlatego Batman narzuca sobie pewne zasady, twarde. Mówi, nie zabijam, mówi, nie kradnę, tak? Staram się działać dla dobra miasta, a Joker odrzuca to wszystko. Mówi, ja robię co chcę. To jest moje życie. Świat to jest żart. Ten Joker taki nie do końca jest. On jest chory psychicznie, tak naprawdę chory na zasadzie po prostu choroby. I to też mnie boli, bo wiecie co, w Zabójczym żarcie, jak czytam ten origin story, to można w nim zobaczyć siebie. Jakby można zobaczyć, ja w desperackiej sytuacji, gdybym stracił żonę i dziecko, jeszcze nienarodzone zresztą, to też bym się chyba załamał, nie? Też bym miał taki moment, że myślę, oh fuck. Żona i dziecko nienarodzone. Wpadasz do kadzi z kwasem, masz całą białą twarz, zielone włosy. Nigdy już nie będziesz taki sam. Jesteś przestępcą w dodatku, jesteś ścigany, ściga cię Batman. Który też pewnie już od samego tego możesz mieć jakiś zespół stresu pourazowego. To się mogło zdarzyć każdemu. To mógł być ktoś zupełnie inny. Ale to nie było tak, nie? To był on. To był właśnie Joker. I cały ten komiks to jest jakby próba pokazania, że każdego da się, że Joker chce pokazać, że każdego da się złamać. Zresztą, pamiętacie Mrocznego Rycerza? Jest tam scena, która moim zdaniem to jest bardzo inspirowana Zabójczym żartem Mroczny Rycerz. W sensie ten Joker. Bo wielu ludzi mówi, nie był komiksowy Joker. To jest Joker z Mrocznego Rycerza, to jest Joker z Zabójczego Żartu. Człowiek, który chce ci coś udowodnić. Całe jego życie to jest po to tylko, żeby ci coś udowodnić.
Dwie łodzie, skazańcy i cywile. Dajemy im detonator. Dajemy im wybór. Zabij kogoś. Co pokażemy? Że każdy jest taki jak ja. Ludzie chcą tylko przetrwać. Nie ma już dobrych ludzi w Gotham City. To chciał pokazać Joker w tym filmie, tak? No tak. Zupełnie jak w Zabójczym Żarcie. Tak porywał komisarza Gordona, żeby ci pokazać, że każdego da się złamać. Wystarczy jeden zły dzień. To jest wszystko. To ludzka psychika jest jak jajko. Tak? Albo jakby to powiedział Heath Ledger, z grawitacja. Wszystko, czego potrzebujesz, to jest małe popchnięcie, tak? Nie? No. A tutaj tak nie ma. Tu widzimy, że to jest człowiek z okropnym życiem, bez przyjaciół, bez niczego, z matką, która też potrzebuje pomocy. No, mnie jest ciężko się do tego odnieść, bo nie mógłbym być Jokerem, no. Po prostu to nie jest moje życie. Mało inteligentny facet, któremu życie się łamie. No, dla mnie to nie będzie Joker, to nigdy nie będzie Nemezis Batmana. Są ludzie, którzy chcieliby zobaczyć, jak Joaquin Phoenix pojedynkuje się z Batmanem. I no to nie ma szans. Jeżeli Batman jest jakkolwiek kompetentny w świecie, który wykreował Todd Phlips, to jest bez sensu. Joker nie ma szans. To jest człowiek bez zdolności planowania, człowiek bez jakichkolwiek zdolności. On nic nie umie. On nie jest dobrym chemikiem, nie zna się na bombach, nie zna się na taktyce wojskowej, nie zna się na okradaniu banków, na niczym się nie zna. Jak on może walczyć z Batmanem? W jakikolwiek sposób? Więc dla mnie to nie jest ciekawe. Moja postać jest niekompetentna właściwie. Wszystko to mu wychodzi tak przypadkiem trochę, wydaje mi się. I tyle. Tyle. Dlatego mnie się ten film nie podoba. Uważam, że to jest świetny film. Ale po prostu nie dla mnie, bo ja jestem fanem Jokera. To nie jest tak, że ja nie lubię jakby alternatywnych wersji Jokera. Wierzcie mi, bo Joker tutaj to jest normalnie... Ja uważam, że to jest genialne. Wielu ludzi może się ze mną nie zgodzić, albo nie chcę wam zdradzać, bo może kiedyś przeczytacie Rycerza Zemsty, który zresztą był wydany w Polsce w Złamanym Mieście. W drugim wydaniu jest też Rycerz Zemsty. Polecam wam sobie przeczytać. Jeden z ciekawszych pomysłów na Batmana i Jokera w ogóle w komiksach. To nic nie mówię o Białym Rycerzu, którego już recenzowałem. I no, ten nowy Joker... Kiedy Joker nie spełnia podstawowej cechy, czyli jest w stanie walczyć z Batmanem jak równy z równym, pojedynek wielkich umysłów, to nie jest dla mnie Joker. No. Przykro mi. Jakkolwiek bym się starał. To jest dla mnie biedny, chory człowiek. No. To jakby zrobić film o Riddlerze, w którym Riddler jest kiepski w zagadkach i jest debilem. No, Smutne, ale potrzebuję kogoś, kto jest kompetentny na tyle, żeby stanąć w szranki z Batmanem. Już mówię, ale w tym świecie nie ma Batmana. No, ale to jest jakby origin story dla Jokera, a nie dziwny przypadek Artura Flecka. No. Film jest dobry. Idźcie na niego, zobaczcie go sobie, ocencie sami. Nie przejmujcie się jakimś opowiadaniem o przemoc w filmie, gloryfikacji. Błagam was. Tak, taksówkarz wyszedł w 70 którymś, a ci ludzie się teraz obudzili. <laughs> Przemoc w filmie. O, ratujcie, co powiedzą dzieci? <laughs> Po prostu błagam was. Podsumowanie. Jak mówię, no, idźcie na ten film, zobaczcie go sobie. Świetny film. Pewne błędy w logice, jak mówię, uważam, że trochę bzdury tam, trochę bzdur się w tym scenariuszu, żeby akcja mogła przejść do przodu, jest. Bo są pewne momenty, gdzie sobie powiedziałem, co, ale czemu? Jak on to zrobił? Kto mu pozwolił? I tak dalej. Ale w większości przypadków to można przeboleć, to nie jest nic strasznego. 8 na 10, wydaje mi się, świetna, świetna ocena, bardzo dobry film.
To było oczywiście zdanie Szymona G. Jak zawsze jestem ciekawy, jakie jest wasze. Dajcie mi znać w komentarzach, możecie mnie tam zlinczować, jeżeli wam się podoba. A jeżeli się ze mną zgadzacie, to też bardzo chętnie przeczytam tego typu opinie. Do zobaczenia następnym razem.